Kolejne pytanie. Pani Kasia. Mam za wysoki poziom żelaza. Chciałabym przejść na taką dietę jak karniwor, jak pan. Tylko jak to się będzie mieć do mojego żelaza? Hmm. Witam w kolejnej serii pytań i odpowiedzi. Andrzej Kawka, Klinika Medycyny Zintegrowanej KawkaJe. Kolejne pytanie. Pani Kasia. Mam za wysoki poziom żelaza. Chciałabym przejść na taką dietę jak karniwor, jak pan. Tylko jak to się będzie mieć do mojego żelaza? Hmm. Pani Kasiu, trudno powiedzieć. Generalnie nie ma czegoś takiego, że jedzeniem możemy dostarczać do naszego organizmu zbyt dużo jakichś substancji. Jeśli tak się dzieje, to dlatego, że nasz organizm działa nieprawidłowo, nieprawidłowo metabolizuje czy ogarnia jakby daną substancję w naszym organizmie. Proszę pamiętać, że wszystkie badania są tylko jakby takie ogół, zrobione dla ogółu, czyli bierzemy ogół ludzi, którzy wszyscy ludzie jedzą tak samo, czyli inaczej niż my. I wtedy robi się badania i sprawdza się, i jeśli większość ludzi ma poziom danej substancji między taką, takim poziomem a takim poziomem, no to wtedy ustala się to za normę. Chyba że chcecie zrobić normę na to, żeby sprzedawać leki, na przykład leki na cholesterol, więc wtedy ustala się poziom cholesterolu do stu dziewięćdziesięciu. Jest, jeśli ktoś ma taki poziom cholesterolu, to współczuję, ponieważ jest to za niski poziom cholesterolu, no ale oczywiście będzie w normach. Natomiast jeśli tutaj chodzi o żelazo, ja bym i tak spróbował bez większego problemu, bo jeśli organizm zacznie prawidłowo działać, zmieni się też dużo innych rzeczy w organizmie, właściwie wszystko będzie się zmieniać w organizmie, jeśli przechodzimy na dietę karniwora. I jest naprawdę duże prawdopodobieństwo, że to żelazo zostanie na tym samym poziomie, w którym teraz jest i nie sądzę, żeby szkodziło. Natomiast powiem szczerze, nie mam ani jednego przypadku wśród moich pacjentów, którzy bym, który, który by miał zbyt wysoki poziom żelaza na dietę, na diecie karniwora, więc mam nadzieję i podejrzewam, że u Pani będzie dokładnie tak samo. Pozdrawiam. Dziękuję kochani za wysłuchanie i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków.